Go? Przecież macie broń i ludzi.
Ech, już raz wysłaliśmy ludzi. Straciliśmy jednego. Nie możemy ryzykować.
Gdy tak patrzę na ciebie jednego, jestem pewien.
Ach, po prostu się boicie.
Już po baronie.
Wszystko w porządku?
To ja już was zostawię.
Kyle, tak?
We własnej osobie.
Eli, słyszałem o tobie. Może ty będziesz miał więcej charakteru niż te darmozjady. Mam sprawę. Powiedzmy, że osobistą. Chodzi o mojego ojca.
No to chyba nie powiedzmy, tylko po prostu osobistą.
Nie, no niby tak, ale jakoś nie czuję, że do końca. Dobra, przejdę do rzeczy. Mój ojciec ma pieprzoną demencję i zniknął dwa dni temu. No i mu się pogarsza, więc rozumiesz. Sam nie wróci, nie?
Przez dwa dni nic nie zrobiłeś?
Zrobiłem. Wyszedłem z ratusza, zabrałem kilku ludzi i...
I?
No, wróciliśmy. Po prostu się baliśmy, okej? Tam, na zewnątrz, jest strasznie.
Nie wydajesz się jakoś specjalnie poruszony.
Słuchaj, to jest stary kurwa chlejus i frustrat. A ja tu siedzę z nim, leki podaję, opiekuję się i codziennie słucham tego jego bełkotu. To co? Teraz mam płakać?
Ale jednak chcesz pomocy.
No, bo czym bym się różnił od tych bezmózgich potworów na zewnątrz, gdybym nie chciał, co? To odgrywam swoją rolę. Jako syn proszę cię, odnajdź go.
Okej, jasne. Powiesz o nim coś więcej? Gdzie zacząć szukać?
Ma na imię William. Był leśnikiem. Gdzie go szukać? Może zacznij od naszego domku letniskowego. Leży w kotlinie nad jeziorkiem. Ojciec dużo ostatnio mówił o przeszłości, o czasie, który tam spędziliśmy.
Okej, spróbuję go znaleźć.
Dobrze, dziękuję.